W czwartek, dwudziestego dziewiątego stycznia, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Sięgamy dziś po wersety z Psalmu czterdziestego i z Ewangelii Marka z drugiego rozdziału. Wiele cudów uczyniłeś, Panie Boże mój, a w zamysłach Twoich wobec nas nikt Ci nie dorówna. Uzdrowiony człowiek wstał i zaraz wziął łoże i wyszedł wobec wszystkich, tak iż się wszyscy zdumiewali i chwalili Boga i mówili: nigdyśmy nic podobnego nie widzieli. C S M Worship skomponował utwór pod tytułem Bóg Cudów. I w refrenie tej pieśni czytamy i śpiewamy tak. Rozstąpiłeś morze, zatrzymałeś słońce. Taki jest mój Bóg, mój Bóg cudów. Przywróciłeś wzrok ślepemu, dałeś wolność dręczonemu. Taki jest mój Bóg, mój Bóg cudów. Dzisiejsza historia z Ewangelii Marka, jak zresztą pierwsza część tej Ewangelii, bardzo mocno ukazuje Jezusa jako uzdrowiciela, jako cudotwórcę, jako tego, który dokonuje niesamowitych, spektakularnych rzeczy. W ten sposób Pan Jezus pokazuje, że jest kimś szczególnym, że przychodzi po to, aby szukać i zbawić to, co zginęło. To dobrze wpisuje się w starotestamentową, a następnie nowotestamentową koncepcję o Bogu, który dokonuje niezwykłych rzeczy, o Bogu, który jest wszechmogący, który dokonuje cudów, który zmienia rzeczywistość, który uzdrawia, który sprawia, że wszystko staje się nowe, inne, nieporównywalnie lepsze. Taki jest mój Bóg, mój Bóg cudów. Niemniej przyznam się wam, że temat cudów wiąże się dla mnie z wyzwaniem, bo zawsze znajdujemy gdzieś drugą stronę medalu. Może doświadczyliście albo doświadczacie sytuacji, w których modliliście się, bojowaliście, błagaliście, podejmowaliście wszelkie możliwe starania, zabiegaliście o cuda, ufaliście, wierzyliście. Na podstawie tych biblijnych historii byliście przekonani, że Pan Bóg ma moc A cud się nie wydarzył. Sam w ostatnim czasie wraz z moją rodziną z czymś takim się borykałem. Modliliśmy się, ufaliśmy, szukaliśmy odpowiedzi, wyjaśnień na kartach Biblii. Wiele osób modliło się. Wola Pana Boga była jednak inna. Cud się nie wydarzył. Taki jest mój Bóg, Bóg cudów. To trudny temat. I być może inspiracją, wsparciem, wskazówką w poszukiwaniu nadziei będą słowa pieśni Bóg cudów z innego miejsca, ze zwrotki. Posłuchajcie. Nie chcę Ciebie ograniczać. Przecież jesteś wszechmogący, Boże mój. Jeśli dajesz swoje słowo, ono bezowocnie nie powróci. Nie zrozumiem Twoich myśli. Twoje drogi inne są od moich dróg. Może to potrzeba nam odkrywać. Pomimo, że czytamy o cudach i to są niesamowite wyznania, często może mamy znajomych, którzy dzielą się z nami niezwykłymi wieściami, przypisują to Bożej interwencji. Myślę, że niejednokrotnie doświadczyliśmy tego, że nie zawsze cuda dokonują się w naszej rzeczywistości, tu i teraz. Może i są możliwe gdzieś tam dalej, ale w tej danej sytuacji ktoś może powiedzieć: ja tego nie doświadczyłem. Chcę Ci powiedzieć, że Cię rozumiem i że niejednokrotnie też Panu Bogu stawiam pytania. A kiedy czytam o tym, jak niesamowicie działał Pan Jezus, czasem żałuję, że nie jestem w stanie przeżywać takich wydarzeń, jakie były udziałem bohaterów historii opisanych na kartach Ewangelii. Co nam jednak pozostaje? Gdzie szukać nadziei? Co możemy z tym zrobić? W pieśni Bóg Cudów padają także i takie słowa. Naucz mnie czekać cierpliwie na Twoje obietnice. Dodaj mi siły, by wierzyć, że możesz wszystko.
Czy to przekonujące? Czy to może wesprzeć? Nie wiem, bo każdy z nas jest inny. Do każdego z nas Pan Bóg przemawia w inny sposób. Przeróżne są nasze doświadczenia. Ale w zmaganiu z wątpliwościami, w mierzeniu się z poważnymi doświadczeniami, w poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie, czy cud jest możliwy, bądź też dlaczego cud się nie wydarzył. Chcę Ci dziś towarzyszyć i chcę się dziś o Ciebie i z Tobą pomodlić. Wszechmogący Panie i Boże, chcemy ufać, że Ty jesteś Bogiem cudów. Wielokrotnie na kartach Starego i Nowego Testamentu mogliśmy odkrywać, czytając, sięgając po tę historię, jak niesamowitym Bogiem jesteś. Jak przezwyciężasz, przekraczasz wszystko to, co widzialne, co logiczne, co związane z prawami natury. Być może, Panie, i w naszym życiu niejednokrotnie dokonywałeś niezwykłych, wielkich rzeczy. Ale być może też, Panie, nie jeden raz płakaliśmy, byliśmy pogrążeni w rozpaczy, bo modliliśmy się o cud, a on nie nadszedł. Wiesz, Panie, jakie to trudne. Wiesz, jak wiele wątpliwości to generuje. Ty wiesz, że czasem nawet za tym kryje się utrata wiary i nadziei. Dlatego dziś przychodzę do Ciebie z tymi wszystkimi, którzy oglądają ten codziennik, którzy mierzą się z przeróżnymi doświadczeniami, którzy być może wątpią, są rozczarowani, są na Ciebie zagniewani. I proszę, Panie, abyś nauczył nas czekać, cierpliwie czekać na wypełnienie Twoich obietnic. Dodawaj nam siły, by ufać, że Ty możesz wszystko. Spraw, abyśmy pomimo wszystko byli w stanie wyznawać, że Ty jesteś naszym Bogiem cudów i o Twoją niezwykłą działalność, o Twoje niezwykłe, niezwykłe prowadzenie dla każdego z nas dzisiaj i w tym wszystkim, co przed nami, Cię proszę. Wysłuchaj nas, Panie. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w mocy Ducha Twojego Świętego. Amen. Błogosławionego dnia. Niech Pan będzie z wami.